Jest teraz bardzo popularne w takiej literaturze samorozwojowej słowo overthinking. Cały czas jakaś burza myśli w naszej głowie. I można byłoby to dzisiaj przykleić do Ewangelii. O tym mówi Jezus. To nie jest nic nowego, nic żeśmy nowego w dwudziestym pierwszym wieku nie wymyślili. Marto, Marto, martwisz się o wiele. Twoje myśli, jest ich bardzo dużo w twojej głowie. Wszystko chcesz zrobić, a potrzeba niewiele, albo tylko jednego. I Maria obrała najlepszą cząstkę. A co takiego wybrała Maria? Słuchanie słowa Jezusa. Z Niego mamy czerpać najwięcej dla siebie. To słowo Chrystusa uspokaja nasze serce. To słowo Chrystusa uspokaja nasze myśli. Kieruje nasz wzrok w odpowiednim kierunku. Kieruje nasze serce do tego, żebyśmy odnaleźli sens życia. Warto wsłuchiwać się w słowa Chrystusa. Warto tam znaleźć odpowiednie tętno, które będzie spokojne, będzie dawało nadzieję.